Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z box openingiem, bo właśnie dzisiaj przyszła do mnie silikonowa laleczka, o której mówiłam w poprzednim odcinku. Właściwie to nie przyszła, tylko sama ją sobie odebrałam z poczty. Albo najpierw pokażę Wam ubranka, które przyszły do paczkomatu. Zostały one nadane w czwartek po południu. Nie, w czwartek po południu ja je zamówiłam, a właściwie w nocy. A w sobotę rano już były w paczkomacie, tylko nie miałam czasu wcześniej, żeby je odebrać, więc zrobiłam to dzisiaj. No i tak, pierwszą rzeczą są takie skarpetusie z grzechotką, bardzo fajne, chyba 12 zł kosztowały, coś koło tego. Później mamy taki rampersik w wielorybki, mam bardzo podobny, tylko że większy, to on będzie dla nowej lali. Tutaj też dla Wojtusia jest taka malutka bluzeczka. Tutaj dla Emi mamy taką, o, taki rampers, szary z kokardką. Tutaj taki zwykły biały pajacyk w rozmiarze chyba 44 dla wcześniaków. Taki klasyczny, bardzo fajny. O, i tu rzeczy, które mi się najbardziej podobały, czyli taki zestaw z kotem oczywiście. No niestety był dość drogi, ale myślę, że jest wart swojej ceny. Tutaj nie wiem, czy to będzie widać. O, ten kociak jest taki wypukły. On jest tutaj taki mięciutki, fajny. Coś tu ma w środku, jakąś albo materiał, albo watkę. Coś w każdym razie bardzo fajnego. No cudne jest. A co do drugiej rzeczy, nie byłam pewna, przekonana, czy ją brać, bo na zdjęciach wyglądała tak sobie. Ale jak otwarłam, to okazało się, że jest ekstra. O, zobaczcie sami. I fajne jest, bo jest naprawdę małe. To jest też taki komplecik. O, tutaj fajne disneyowski. Tutaj fajnie widać elementy z bajek, z księżniczek. I tak, tutaj mamy księżniczkę z Pięknej Bestii. Tutaj pewnie będzie Kopciuszek. Tutaj mamy Jasminę z Aladyna i prześliczną śpiącą królewnę, bodajże Aurorę. Gdzież ta ostrość? O, tutaj już widzę, że mi nóżka pazurem zahaczyła. A nie, to jakiś paproch. Już myślałam, że to nóżki sprawa. Bo zanim zaczęłam nagrywać, wyciągnęłam wszystkie rzeczy z paczki i nóżka przez to przeleciała, zaczęła się w tym tarzać, więc musiałam przerwać i nagrać jeszcze raz. Dobra. Tutaj Mamy smoczki, sama jestem ciekawa, bo dopiero jak je zamówiłam, to się zorientowałam, że się pomyliłam. I zamiast od 0 do 3 zamówiłam plus 3 miesiące. 4 smoczki. Mój błąd, niestety. A smoczki są dość drogie, bo za dwa smoczki wychodzi chyba 50, było to chyba 54 zł, coś koło tego. Więc za te 4 smoczki zapłaciłam no ponad stówkę. No jeszcze nie było Allegro Smart, więc jeszcze do tego była przesyłka. Zaraz zobaczymy, jak one będą wyglądać. To są te fajne smoczki z Aventu. Nie mają takiej wielkiej tej końcówki, myślałam, że będzie większa. To są te takie całkiem okrągłe, bez tych tutaj misiów, bo te z misiami są troszkę tańsze. O, właśnie zależało mi bardzo na tych zielonych, klasycznych. Super. Myślę, że one będą i dla juniora dobre, bo bardzo mu się ostatnio te spodobały, więc zamówiłam więcej. Jeden będzie dla juniora, a drugi będzie dla Lali, ponieważ jak już mówiłam, ona ma otwartą buźkę. No nie, łobuzie. Dobra, tutaj mamy paczuszkę z Lalą. Jak widzicie, troszeczkę to niechlujnie zrobiłam, bo rozcięłam już tą paczkę. Jak widzicie, już udało mi się to rozciąć. I tak, tutaj trochę też brzydko zakryłam moimi tureckimi rahatłuką, moim ulubionym słodyczem. Zakryłam etykietkę z adresem. I tutaj były takie perturbacje z tą paczką, ponieważ ona z Anglii przyszła do Polski w ciągu 2 dni, a od środy już stała gdzieś na punkcie przeładowania, bodajże w Krakowie. No i stała, i stała, ja codziennie patrzyłam i nie idzie, i nie idzie, i nie idzie. Dzisiaj rano patrzę, dalej tam stoi. No i w końcu się wkurzyłam i może wam a mogłam właściwie smoczkami przykryć, byłoby bardziej tematycznie. I dzisiaj patrzyłam na stronie, dalej stoi w Krakowie. No więc zadzwoniłam na infolinię Poczty Polskiej, powiedziałam, jaka jest sytuacja, że ta paczka miała być dostarczona najpóźniej w piątek, bo to był ekspres. I w momencie właśnie, gdy przyjęła ją Poczta Polska z Anglii, ona się gdzieś zatrzymała. No i pani mi sprawdziła, podała numer, sprawdziła, zgłosiła interwencję, że faktycznie już jest za późno. Pani zgłosiła interwencję i w ciągu, nie wiem, 2 godzin paczka z Krakowa wyruszyła do Nowego Sącza. No i później zadzwoniłam na punkt przeładowania w Nowym Sączu.
Ale tam dowiedziałam się, że została już paczka przesłana do mojej jednostki pocztowej, która jest najbliżej mnie, która odpowiada za doręczenie w moim rejonie. Zadzwoniłam sobie jeszcze tam na moją pocztę. Pani powiedziała, że mam jeszcze pół godziny, żeby dojechać po przesyłkę, że możemy ją wydać bez problemu, więc podałam numer, pani sobie przyszykowała. Jak przyjechałam na pocztę, to już paczuszka na mnie czekała. Trochę nerwów mi to zjadło, zanim ta paczka do mnie doszła. Ale cieszę się, że dzisiaj już udało mi się ją odebrać, bo byłam strasznie ciekawa, jak to będzie wyglądało. I tak, myślałam, że ta lalka jest leciutka, że ma tam gdzieś, no nie wiem, kilogram, 2 kilogramy. A okazało się, bo dzisiaj sprawdziłam specyfikację, chociaż nie jestem na 100% pewna, czy to ta lalka, więc to jest ciekawostka. Zresztą mówiłam Wam, że ja dostałam tylko jedno jej zdjęcie i nawet nie wiedziałam, jaka to firma, co to, czy to silikon, czy to winyl, czy ma brzuszek materiałowy, czy jak to wygląda. Ale po zdjęciach doszłam do tego, że to będzie silikonowa lalka. Wiedziałam, że ma 55 cm na oko. Dzisiaj w specyfikacji przeczytałam, że ma ich aż 60. Niecałe, bo tam chyba 59, więc jest naprawdę duża. I powiem szczerze, że jak ją na poczcie podniosłam, to byłam mocno zdziwiona, bo ona ma ponad 5 kilo. Więc naprawdę kawał faceta. Chyba faceta, bo też koleżanka mówiła, że to jest chłopiec, bo na niebiesko ubrany, ale już tam nie sprawdzała, co ma w portkach. <laughs> Więc no cóż, może nie będę przedłużać, otworzymy sobie tą paczuszkę, bo ja jeszcze nie otwieram. Dobra, nie przedłużam, bo się rozgadałam jak głupia, nie wiem po co. Tylko że tak, tutaj będę miała problem może mały z otwarciem, ponieważ ta paczuszka, ta lalka jest po prostu wrzucona do tego kartona. Ona nie jest zapakowana tak jak lalka normalna, taka jak przychodzi reborn. Więc ja sobie tutaj, o, przygotowałam sobie kocyk. Ja sobie tak zakryję tą paczuszkę. Złapię rękami lalę, wyciągnę ją. I potem będziemy sobie ją po kolei pomacam co jest gdzie i będziemy ją powolutku razem otwierać. Więc do dzieła. Dobra, musiałam kocura wpuścić, bo mi tutaj nie daje żyć. Rysiu, czekaj, nie teraz. Ty lubisz mi przeszkadzać, ale dzisiaj byś sobie już dał spokój. Dobra, otworzymy to tak. Ja jej nie widzę. Mam nadzieję, że wy też nie. A tutaj są chyba nóżki, bo tak mi tutaj wygląda. Dobra, widzę, że już gdzie jest główka. Więc sobie, o, tak to sobie otworzymy. O, już czuję w rękach, że to silikon. Ale franca ciężka. O matko jedyna, nawet widać jaki karton jest, patrzcie. Tłusty od tego silikonu. No ciekawe, ciekawe. Dobra, musiałam ją obrócić, bo okazało się, że jest do góry nogami. Zaczniemy sobie od nóżek. Aha, ona ma tutaj pajacyk, więc nie będzie tego dobrze widać. Kurczę, trochę tu ciemno.
Że przesunę sobie ją bardziej pod okno. Dobra, tutaj mamy nieco więcej światła. A, to zaczniemy od rączek, jak już tu rączki wystają. O, już koci kłak jest. Dobra, już tu się kłaki oczywiście poprzyklejały. Noścynę, bo ona tu po kocyku przeleciała. Ale fajny, fajny w dotyku jest. Miałam już kiedyś silikonową lalkę, ale ona była taka, no dużo bardziej tłusta. Ale ma wielkie łapy. Matko jedyna, jakie ma wielkie łapska w porównaniu do mojej Emilki i Wojtusia. To jest lalka Iwita, więc to nie jest jakaś rewelacja. Ale to jest największa i najcięższa i najdroższa z tych lalek, bo ona normalnie kosztuje chyba 2280 zł, coś takiego. Ja dałam za nią, no, przez połowę mniej, więc cena, myślę, że lala jest warta swojej ceny. Teraz zobaczymy drugą łapę. O, jaka wielgachna łapa! Już jest cała w kłakach. Rozciągają się paluchy, <laughs> rozciągają się. <laughs> Pewnie, co by się miało nie rozciągać. Tutaj wam może zbliżę. Oczywiście jest cała w paprochach, więc ją trzeba będzie ukąpać. Ale się trzęsie śmiesznie. Ale powiem wam, że fajnie, że mam teraz lalę silikonową, bo mam więcej możliwości robienia filmików, bo będę mogła na przykład nagrać kąpiel takiej lalki silikonowej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, już mamy rączki, całkiem fajne. Teraz sobie rozepniemy tego. Teraz sobie rozepnę tego pajacyka. Zobaczymy, co ona tutaj ma na dole. O, sisiora ma! Ma sisiora i nie ma pampersa, ale jaja. Dobra, może zakryjemy je tego sisiora. Ale tutaj nóżki wam powiem, no fajnie wyrzeźbione, czyli jest faktycznie chłopczykiem. Zobaczymy sobie brzunio. No brzunio super. Brzunio. Cycuchy. Fajna, fajny ma brzunio. Tak jest delikatnie pomalowana, jak laleczki i wity. No ale one takie już są. Chociaż powiem wam, że spodziewałam się, że ona będzie całkiem blada, a tutaj widzę, że ma fajne kolorki. Co prawda tutaj troszkę ciemniej mi pokazuje, ale zaraz zobaczymy, jak wyglądają nóżki. A ściągnę jej to całe. No, nogi wam powiem fajne. Fajne, chociaż o, tutaj są jakieś takie posklejane. Chociaż może to się puszczone, czy takie jakby poharatane. Tutaj widzę jest jakieś pęknięcie czy rozcięcie. Nie, to jest chyba w pracy W formie. Tak, to jest z formy po prostu to rozcięcie. O, to widać na większości lalek. Dobra, zakryję mu tego sisiora pampersem, żeby tak nie straszył. Tutaj specjalnie mam trójeczki kupione, większe, więc powinny być dobre. O matko, jaki chłopak jest ciężki. Powiem wam, że nie wiem, czy ta trójka nie będzie na niego za mała. Ale nie, jak się dobrze naciągnie, to powinna być ok. Ubierzmy mu tak. Tak, pod pępuchem. Tak, jak powinno być. Ok, i już nam sisiorem tutaj gołym nie straszy. No i co, powiem wam, że no podoba mi się za tą cenę, którą za niego dałam. Myślę, że jest naprawdę fajny. Dobra, to co, nie przedłużam i przechodzimy do główki. Ja sobie tutaj już przeszykowałam rekwizyty, żeby sprawdzić na nim, jak będą smoczki pasowały. Tu mi się zasłonka wkroiła. To co? Ściągamy kocyk z główki. Raz, dwa, trzy. Tada! O, jaki jesteś fajny łysol! Ale numer! <laughs> Jakiego masz pyza! Ale wielki jest! Ja cię kręcę! On ma podobno wymienne oczy. Nie, tak wam nie pokażę, bo się trochę się tu przekręca. <laughs> Ale fajny, jak taki mały kosmita. Powiem wam, że on ma podobno wymienne oczy, bo już tu widzę, że ma zezola, więc te oczy można wyjąć, poprawić. Włożyć większe, żeby miał takie jakby szerzej otwarte te oczka. No, fajny jest, fajny. Tutaj na kamerce on jest taki mocno czerwony. Zdecydowanie bardziej niż w rzeczywistości. Ale te usta ma trochę za mocno czerwone. Tu widać, że tutaj widać, czemu był w outlecie, bo ma tutaj takie jakieś silikonowe niedociągnięcia, jakieś takie od pęknięcia, czy takie rozwarstwienie silikonu. Ale to nic, to praktycznie jest niewidoczne. Myślę, że jak się go fajnie ubierze się mu czapeczkę, to może być całkiem fajnym bobasem. Tutaj mam fatalne światło, bo już jest po 18, więc już nie jest tak fajnie, jak powinno być. Dobra, to co? Spróbujemy mu włożyć takiego smoka z pieskiem. Ha! Idealny, patrzcie się. Idealny.
Ale super. Ekstra. Nawet nie trzeba się męczyć za bardzo składaniem tego smoczka, bo jest taki no idealny do jego buźki. Teraz sobie zobaczymy inne. Niestety w większości tych smoczków poobcinałam końcówki, ale to nic, kupię nowe. Jeszcze tych nowych smoczków nie otworzyłam. Ale tutaj mamy smoczek z Awentu, co prawda fioletowy, bo to jest Emilkowy, ale jest dobry, patrzcie się. Do jego buźki jest idealny. Oj, ciężko mi się tą głowę odwraca, on jest tutaj taki dość sztywny. No ale powiem wam, całkiem fajny. I tą buźkę fajnie w środku widać. No fajny jest fajny. Zobaczymy sobie, jak z takim większym smokiem sobie poradzi. I też super. Elegancko. Nie no, ekstra, bajer. A tutaj taki smok. To jest jeden z tych nowych, które pokazywałam wam w ostatnim odcinku. No super, też jest idealny. Tutaj jak go lepiej dopcham, to będzie się, myślę, lepiej. Myślę, że lepiej tutaj będzie się układał. No fajny jest, fajny chłopaczek. A jeszcze tutaj mam taki typowy dla noworodków. Taki jednorazowy, szpitalny. Chyba go odwrotnie włożyłam. No, ale też jest super. Nie, no fajnie, fajnie. Super, podoba mi się chłopak. Może ściągniemy mu tutaj tą bluzkę jeszcze, zobaczymy, jak on tutaj wygląda dalej. A ja go dzisiaj elegancko wykąpię, wypudruję i myślę, że będzie fajny, nie będzie się tak lepił. Chociaż powiem wam, że on jest mniej tłusty, mniej taki lepiący niż poprzednia moja lalka silikonowa, bo za nią zapłaciłam ponad 4000 i właściwie nadawała się do niczego, bo nie dało się jej w ogóle przebierać, bo się po prostu to się ślizgało. Wszystkie ubranka, które były na nią ubrane, po prostu no tragedia. Nie dało się tutaj nawet tak rękawka obrócić, żeby go poprawić, bo wszystko to było sztywne. O, patrzcie się, tutaj włożyłam go do kołyski z Wojtusiem i Emilką. Jaka jest różnica wielkości. No chłopak jest po prostu ogromny. Widać, że jest kawał faceta w porównaniu do tych moich dwóch maleńtasów. Nawet widać po główce, jaka jest wielka. Już mam swoją półeczkę zrobioną w naszej szafie. Właśnie tak się zastanawiam, czy nie zrobić mu włosków, żeby mu troszkę urody dodać, bo tutaj widać, ten silikon jest taki nie do końca wytopiony, dlatego on miał widocznie lepszą cenę. O, tutaj pokażę Wam Już mam tutaj swoją półkę zrobioną po jednej z poprzednich moich lal. Po takim dość sporym chłopcu, więc myślę, że to będzie na niego dobre. A na dole są rzeczy juniorka i Wojtusia, bo te też niektóre zamieniam. A to jest cała półka jego. Wydawało mi się, że nie mam w ogóle rzeczy na taki większy rozmiar, a się okazało, że tyle tego się uskładało. Więc będzie w czym wybierać. No on tutaj, powiem Wam, że na filmie nie wygląda tak fajnie jak w rzeczywistości. Wiadomo, że on nie jest najpiękniejszy, bo to nie jest jakiś rewelacyjny silikon, ale powiem Wam, że jest całkiem, całkiem fajny. I fajne jest to, że jest taki duży, więc no tylko, że ciężki, ale podoba mi się. A poprzednia lala, którą pokazywałam Wam w ostatnim odcinku, która do nas przyszła, właśnie dzisiaj wyruszyła do nowego domku. I myślę, że jutro już do niego dotrze, bo wysłałam kurierem DPD, więc mam nadzieję, że będzie dość szybko. A teraz na koniec mały konkurs na imię dla tego małego słodziaka, a raczej kosmity Zyzola, <laughs> bo teraz tak mi się jakoś skojarzył w porównaniu do tych moich dwóch małych, cudnych laleczek. Wiem, że nie jest idealny, ale myślę, że jakieś imię pasuje mu dać. Od razu mówię Wam, że nie lubię wydziwionych i nowoczesnych imion. Raczej jestem tradycjonalistką, jeżeli chodzi o imiona. Chociaż czasem lubię coś poszaleć, ale akurat myślę, że tutaj nie będę chciała jakiegoś na przykład Eryka, Briana. I też myślę, że można wziąć pod uwagę, że moje lale mają na imię Wojtuś i Emilka, więc trzecia, no fajnie by było, jakby pasowała do tego zestawu. No i co? I nagrodą będzie zestaw dwóch smoczków i do tego zawieszka dla zwycięzcy, który wymyśli najfajniejsze imię, które zostanie nadane temu małemu Bobasowi. I konkurs trwa, dajmy na to, do 5 maja. No i co? I to wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!